Cześć! Dzisiaj pokażę Ci dwa bardzo proste akcesoria, które dostaniesz w każdym studio zdjęciowym, a które zrobią gigantyczną różnicę przy Twoich portretach. Jeśli chodzi o światło, z którego będę korzystać, będę dziś korzystać z Beauty Disha. Beauty Dish jest super światłem, jeśli chodzi o portrety, o sesje biznesowe, sesje wizerunkowe. Daje bardzo mocne, wyraziste światło i dzięki temu różnica, którą spowoduje akcesoriami, którymi będę modelować to światło, będzie jeszcze bardziej widoczna. Zresztą zaraz sami się o tym przekonacie. Ja Beauty Dish lubię ustawić na wprost fotografowanej osoby i tak też robię tym razem. Beauty Dish z lampą jest w odległości około 2 metrów od fotografowanej osoby. Tak wygląda zdjęcie, które zrobiłam Beauty Dishem bez żadnych akcesoriów, a teraz dodam już moje ulubione czarne styropiany. Styropiany ustawiam po dwóch stronach modela symetrycznie. Po jednej i po drugiej stronie ustawiam je czarną stroną do środka, czyli do modela. Na wideo nie widać zmiany na lepsze, po prostu zrobiło nam się ciemniej, ale zaraz na zdjęciu, które wykonam, zobaczycie, jak wielka będzie to różnica. Sami widzicie, jaki efekt jest widoczny. Przede wszystkim bardziej zarysowane kości policzkowe, szczuplejsza twarz, bardziej wymodelowana, plastyczna i zdecydowanie lepiej wyglądająca. Powiedziałabym, że bardziej trójwymiarowa, a to zasługa tylko dwóch czarnych styropianów. Teraz zobaczcie, co się wydarzy, jak dodam do tego małą blendę. Do mojego setupu oświetleniowego dodaję małą blendę. Mała blenda, około 50 cm, możecie ją dostać nawet na Allegro w niewielkiej cenie, a uwierzcie mi, że zrobi wielką różnicę przy portretach zarówno przy świetle dziennym, jak i świetle błyskowym. Być może do tej pory blendy kojarzyły Wam się bardziej z plenerami, ze światłem dziennym, z odbijaniem słońca, natomiast uwierzcie mi, że przy błysku również są niezbędne. Ja blendę ustawiam centralnie pod brodą modelki, dzięki czemu światło, które pada z Beauty Disha, odbije mi się w blendę i pięknie doświetli mi wszystkie cienie pod oczami, niedoskonałości, zresztą zaraz sami zobaczycie. Porównajmy teraz nasze zdjęcie początkowe, bez żadnych akcesoriów i zdjęcie, które zrobiliśmy na końcu z użyciem styropianów i blendy. Po lewej stronie macie zdjęcie początkowe, czyli zdjęcie bez żadnych akcesoriów. Po prawej stronie zdjęcie z użyciem styropianów i z użyciem małej blendy. Jak widzicie, różnica jest olbrzymia. Ja osobiście bardzo lubię korzystać z tego typu akcesoriów i zmieniają one całkowicie wygląd portretów. I polecam to również Wam, bo warto korzystać z tego, co studia mają w swoim magazynie. Nie mówiąc już o tym, że są to rzeczy, które za niewielką cenę możecie zrobić również do swojego domowego studia, a uwierzcie mi, że zrobią wielką różnicę przy Waszej pracy.